Hej, hej, hej. Są takie piosenki, które raz zasłyszane trzymają całymi dniami. Leopold Staff urodził się we Lwowie czternastego listopada tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku, zmarł w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym w Skarżysku Kamiennej. Był polskim eseistą, poetą i tłumaczem, prekursor poezji codzienności, jeden z najwybitniejszych pisarzy dwudziestego wieku. Mówią o nim cicha sława polskiej poezji. Jako poeta debiutował w tysiąc dziewięćset pierwszym roku tomem Sny o potędze. Na koncie twórczości Staffa możemy jednak wyróżnić prawdziwe morze literackie, pośród którego na uwagę zasługuje praktycznie każda wydana pozycja. W końcu nie bez przesady jest nazywany twórcą trzech pokoleń. Staff to również poszukiwacz doświadczeń mistycznych. Poza tym adorator piękna naturalnego. Doceniał też urok życia na wsi, bliżej natury. W jednym z ostatnich wierszy Staffa czytamy: Zostanie po mnie pusty pokój i małomówna, cicha sława. To jedna z najlepszych autocharakterystyk Staffa. Są takie wiersze, które poznałam właśnie jako piosenki i czytając je, melodia sama gra gdzieś tam w serduchu. I takim przykładem jest właśnie mm, prośba o skrzydła. Nie sposób więc nie wspomnieć o Pawle Ruszkowskim. Jest to wokalista, instrumentalista, kompozytor i aranżer. Paweł na festiwalowych scenach sukcesy zaczął odnosić już dobrych kilka lat temu. Komponuje muzykę do wierszy i śpiewa poezję w dosłownym znaczeniu tego słowa. Leśmian, Zagajewski, Staff, Stachura. Poniżej zostawię Wam linki, naprawdę warto posłuchać. Leopold Staff, prośba o skrzydła. Jest dziwny cudów kraj, odcięty rzeką, której nie przejdzie, kto latać nie umie. Śni pod niebiosów błękitną powieką, jak oko, które myśl Bożą rozumie. Gdyśmy utonęli w marzenia zadumie, w cieniu ukryci w południe przed spieką, przyszły nam o nim wieści w drzew poszumie, szepczące jedno, daleko, daleko.
Gdy noc zapadnie, chodźmy nad tę wodę i tam rozbijmy płócienne namioty, gdzie wierzby wiatrom zostawiają sidła. I wznosząc w dłoniach nasze serca młode do gwiazd, co płoną jak nasze tęsknoty, módlmy się cicho na klęczkach o skrzydła.